Skorpiony organizuje zbiórkę pieniędzy dla wychowanków Domu Dziecka w Kobylnicy. Już dziś każdy kibic może przyłączyć się do akcji.
Kevlar z autografem Rafała Trojanowskiego, plastron i kask z podpisem Daniela Pytela, puchar wywalczony przez Grzegorza Kłopota, a także proporczyk z autografem Piotra Rejsa, rękawice bokserskie, wędka, fajka i zegar. To tylko część gadżetów, które można zlicytować za pośrednictwem portalu Allegro, pomagając w ten sposób spełnić marzenia najmłodszych.
Chcemy zakończyć tak mniej więcej na początku grudnia całą akcję, żeby mieć jeszcze czas na zakup tych prezentów, popakowanie i koło 20 grudnia wybieramy się do domu dziecka.
Wystarczy odwiedzić stronę Allegro, wybrać odpowiednią licytację i kliknąć. Na aukcji znaleźć można wiele osobliwości, jak na przykład ten drewniany kołek kryjący w sobie ciekawą historię.
Na Sportowych Faktach była informacja o takim kołku, to wszyscy się śmiali, że bardzo fajna sprawa. Już przybliżę, o co chodzi. Kołek jest od pana doktora Mariusza Karolewskiego. Ci, którzy byli na meczach żużlowych, na treningach, zawsze widzieli, że pan Mariusz miał problem z hamulcem ręcznym i w parku maszyn na górce ten kołek przez cały sezon trzymał jego samochód, żeby nie zjechał na dół. Pod koniec sezonu pan Mariusz naprawił sobie hamulec ręczny i kołek przekazał na licytację.
Wszystkich chętnych, zarówno kupujących, jak i chcących przekazać przedmiot na licytację, zapraszamy na stronę stowarzyszenia www.skorpiony.org.